Dobry moi drodzy, dzisiaj odcinek kolejny z propozycją i jest to ma- propozycja od Mateusza z kanału Mati Drapie. Bardzo Ci, Mateusz, dziękuję za tą propozycję, jest po prostu świetna. Na kanał Mateusza serdecznie wszystkich zapraszam. Mati ma też fajny kanał zdrapkowy, konkursów u niego mnogo, także serdecznie do niego zapraszam. I Mateusz zaproponował zdrapki, w których szukamy i w których wygrywają gwiazdki i księżyce, czyli gwiazdka z nieba. Tu oczywiście wygrywają również liczby wygrywające. W zodiaku wygrywa księżyc i gwiazdka. W świątecznym kalendarzu wygrywają gwiazdki. Zdrapka szczególnie dla mnie pechowa, ale Mateusz daje mi bardzo szczęśliwe propozycje. Poprzednia Mateusza propozycja to zwaliła mnie po prostu z krzesła <laughs> z wynikiem pięknym. I w kosmicznym siedem również szukamy księżyca, ale również siódemkę i planetę. Premiera tej zdrapki całe życie będę miło wspominać z humorem i ze śmiechem. Yy, oczywiście wynik bajeczny, cudowny, ale trochę <laughs> oczywiście wygibasów też tam było. Yy, także do tej pory śmiesznie, fajnie to wspominam, ale zdrapkę również bardzo miło, bo na premierze dała bardzo piękną wygraną. Także szukamy gwiazdek, szukamy księżyców. Mati, trzymaj mocno kciuki. Jak nic nie będzie, to się absolutnie nie przejmuj. To są tylko zdrapki, a propozycja naprawdę świetna. Także szukamy tych gwiazdek i nie tylko. Aby tylko coś tutaj wpadło, to będzie fajnie. Ogólnie wkład to pięćdziesiąt pięć złotych. Potem jest trzydzieści dwie podychę, to jest pięćdziesiąt i ta za piątkę. Dobra, szukamy. Gwiazdki, księżyce, wyskakiwać. Szukam, yy, ta zdrapka w ogóle ma numer trzydzieści dwa, bo tego nie powiedziałam. Szukam dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa i dwadzieścia sześć. A jest siedemnaście, sześć, czternaście, trzy i dwadzieścia trzy. I drugi rządek siedem, jedenaście, dwadzieścia cztery jest wygrana, dwadzieścia siedem i dwadzieścia pięć. No gwiazdki nie znalazłam, ale znalazłam liczbę. I tu mam piąteczkę zwrotu. Fajnie. Bardzo fajnie. No gwiazdka nie znaleziona, ale, ale jest wygrana, nic nie szkodzi. Trochę posprzątać. I teraz Zodiak. Również bardzo miło wspominam premierę. I później też pięknie się spisała, także Zodiak, ta edycja bardzo, bardzo lubię. I Zodiak ma numer siedem. Ja tam nic numerku, numerki nie wybierałam, tak jak mi pani podawała, tak brałam. Także trafiło mi się na numer siedem. I tu szukamy, czy tutaj się gwiazdki posypią. Sprawdzamy. Jest konik, kotwica, krab, żółw, naczynie, sputnik, kompas, flaming, statek, miś, słoneczko, lira, parasol, portyk, chmura, jednorożec, planeta, delfin, ziemia i teleskop. Czyli tutaj nie znalazłam żadnych gwiazdek. Jest G, C i H. Dobra. Zodiak gwiazdki mi żadnej nie pokazał. No to teraz świąteczny kalendarz. Eee, numer jedenaście. Trochę się bałam, że tej gwiazd-, że tej zdrapki już nie znajdę, ale udało się. Dobra, trzymamy kciuki i szukamy gwiazdek. Mamy sople, trąbka, czapka, skrzat, renifer, bębenek, stroik, kominek, łyżwa, świeca, anioł, dzwonek, skarpeta, ciuchcia, Kożuch, rękawica. No to już nie jest nam potrzebne, bo jest bardzo ładnie ciepło. No ale świąteczna, no to świąteczna, zimowa. Zimowe symbole. Sanie, gdzie te gwiazdki? Piernik, kula, szyszki i bałwanek. Gwiazdki nie ma. I teraz gra druga. Trzy takie same kwoty. A jest dziesięć. Główna, nie wiem nawet, czy tu jeszcze główne są. Tu mamy dziesięć, dziesięć tysięcy i dziesięć tysięcy, czyli się nic nie powtórzyło razy trzy, a razy dwa. I w bonusie głowa Mikołaja, a jest, są lampki. Czyli tutaj również gwiazdkami nie wysypało. Kontrolne O i S. No i gwiazda odcinka kosmiczne siedem z numerem dwudziestym piątym. I tutaj wygrywa siódemka, księżyc lub planeta. I tutaj właśnie z tych symboli, które Ma-, Mati zaproponował, to nas interesuje księżyc, ale nie obrażę się, jak się pojawią również inne symbole. Wygrywające oczywiście, bo inne to się pojawią na pewno. Parasol, kwiatek, kłódka, melon, gwiazda. No tutaj gwiazdami sypią, ale tutaj gwiazda nie wygrywa. Co tu jest? Piłka, winogrono, rakieta, teleskop, awokado, jabłuszko. No to owoce to są w tym kosmicznym trafione bardzo. Narty też. Klucz, diamenty, zegar, wisienki, kometa, tęcza, palma, perła, obcy, plejada. No, ostatnie pola. Siódemka, księżyc albo planeta, gdzie jesteście? Jest portfel, korona, cytryna, trzy ostatnie szanse, chmury, astrom i antena.
Także propozycja była bardzo fajna. G D, kontrolne I J, czyli kontrolne różne. Propozycja była bardzo, bardzo fajna. Zostawiajcie coś fajnego dla Matiego za propozycję. Propozycja była świetna. Gwiazdki nigdzie żadnej nie znalazłam. Ale jest trafienie. Jest piąteczka w gwiazdce z nieba. Także coś na pomnożenie z tego odcinka jest. Pięknie Ci, Mati, dziękuję za tą propozycję. A wynikiem się nie przejmuj. Trudno, takie są zdrapki. Odcinek myślę, że się podoba. Taki nietypowy, szukanie gwiazdek, szukanie księżyców, także super. Bardzo Ci, Mati, dziękuję i wszystkich serdecznie na Mateusza kanał zapraszam. Pięknego wszystkim dnia życzę. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!